Kościół, o którym dzisiaj będę dużo mówił. Dużo będę mówił o Kościele, bo będę starał się Państwa przekonać, natchnąć, kto sam jeszcze nie żywi tego przekonania, że bez Kościoła ani rusz. Ale otóż Kościół jest przeżarty nawet wewnętrznie przez modernizm. Przez wieki był przez modernizm atakowany, no i te ataki przyniosły taki efekt wymierny, że otóż Kościół jest wewnętrznie drążony przez modernizm i stąd zapomina sam także swojego języka. Mamy ludzi Kościoła, którzy nie władają łaciną i w związku z tym stąd chyba o niespełna kilometr w linii prostej wzniesiono coś, co taki jest gmach, prawda? Świątynia Opatrzności Bożej to się nazywa. Tam na Dolnym Wilanowie, Lemingowie niektórzy ludzie mówią o tym wyciskacz do cytrusów, a inni, i to najbardziej mnie rozśmieszyło, słyszałem, mówią dom Batmana, tak, na to. Ale to żarty, żarty, przy Świątyni Opatrzności Bożej jest coś, co nazywa się Panteonem Wielkich Polaków. I to jest oficjalna nazwa, są tabliczki, jest strona internetowa i w ogóle jest cały interes taki. Panteon Wielkich Polaków, jakieś folderki, broszurki, zwiedzanie. To zrobili analfabeci, ponieważ najwyraźniej sami nie rozumieją słów, których używają. Cóż to znaczy Panteon? To znaczy świątynia wszystkich bogów. Wszystkich, jakże przy świątyni katolickiej można otwierać coś, co jest świątynią wszystkich bogów, prawda? No to jest zapożyczone oczywiście z Francji. Panteon paryski w zniszczonej, zdewastowanej, zrabowanej przez rewolucjonistów Jakobinów świątyni stworzono tam taki świecki kościół, gdzie położono z piekła rodem różnych Wolterów, właśnie ojców tego systemu przesądów inteligenckich. No i tu do Warszawy zaimportowana została ta myśl, ale ktoś, kto zaimportował Panteon do potężnych rozmiarów katolickiej, w każdym razie z intencji świątyni, najwyraźniej sam nie rozumie, co takiego zrobił, co takiego wykonał. Ja już pomijam, abstrahuję od tego, kogo tam położono jako wielkiego Polaka, prawda? Jakich czyich tajnych współpracowników tam ulokowano. Jest to piramida nonsensu, to znaczy braku sensu i nawet zaprzeczenia sensom. I to, proszę Państwa, nie jest przecież przypadek odosobniony.